Hop, wejście i dwa lewe, prawe przejście do ataku. Hopa. Hop, i to jest
Maciej Marchel, 14 lat, wielki talent, ogromna pracowitość i determinacja w realizowaniu celu. Krok po kroku, rok po roku, trening po treningu, wspinanie się po drabinie bokserskich umiejętności, a z czasem i sukcesów. Z trenerem Piotrem Jankowskim tworzą dwuosobowy Maciej Marchel Boxing Team. Przy wsparciu rodziców i kilku sponsorów organizują wszystko. Treningi, zgrupowania, wyjazdy na zawody. W tym sezonie najważniejsza podróż, pod którą podporządkowane są wszystkie przygotowania, doprowadzi młodego boksera i jego trenera na ring rozstawiony w Tbilisi, gdzie w sierpniu odbędą się Mistrzostwa Europy Młodzików.
Maciej Marchel, były zawodnik Hetmana Białystok. Ja jestem byłym trenerem też Hetmana Białystok. No, zaczęła się nowa współpraca. Wielkie ambicje, wielki talent, wielkie możliwości i myślę, że będzie też wielką pociechą dla Białegostoku i Polski. 15 minęło.
Lubię ciężką pracę, lubię wyzwania, no i po prostu chcę się sprawdzić w tym sporcie. Boks po prostu taka zajawka moja i pasja po prostu, nie? Nie wiem, jak to wytłumaczyć, sam się czuję po prostu, wybierasz jakiś sport. Na razie te sukcesy też nie są takie, bo ja nie walczę jeszcze tak oficjalnie. Dopiero w Europie jestem młodzikiem, ale w Polsce jeszcze od 14 lat się boksuję, więc jeszcze żadnych sukcesów takich większych nie mam.
No od samego początku, od grupy początkującej, kiedy Maciek przyszedł na pierwszy trening i praktycznie do dziś. Maciek do tej pory stoczył 30 walk punktowanych i niepunktowanych. Większość walk z tych walk to są z zawodnikami zagranicznymi. No i praktycznie przegranej nie ma, tak? Czyli o czymś to świadczy i ten też poziom jego wyszkolenia techniczny.
Muszę być zawsze na treningu, ale też w szkole muszę dużo więcej nadrabiać, bo jak jeżdżę na takie zgrupowania, to muszę 2 razy więcej niż inni robić w szkole i po prostu ciężko jest. Bo szkoła to jest taki plan B, jak nie wyjdzie w sporcie, to zawsze trzeba mieć jakiś zapas, bo co później? Trzeba mieć jakąś swoją przyszłość, nie tylko sport.
Rodzice zadecydowali, że będę się opiekował Maciejem. Zgodziłem się na taki nowy rodzaj troszeczkę pracy. Wcześniej pracowałem z grupą zawodników, tak? Dzisiaj troszkę pracujemy jak zawodowcy. Ma czucie dystansu, tak? Bardzo umiejętnie wykonuje różne elementy techniczne w walce na poziomie naszych seniorów. Turnieje, na których uczestniczymy i w Mińsku, gdzie stoczył dwa pojedynki, no to on odbiegał od tych zawodników umiejętnościami technicznymi, które oczywiście on umiał wykorzystać, tak? Obrony tułowiem, no i można powiedzieć na takim doskonałym poziomie, bo gdzieś tam w tym wieku to jest jeszcze chaotyczne, szarpane u większości zawodników, natomiast u Maćka jest to ta motoryka plus całość cech motorycznych, gibkość, szybkość, zwinność, wyczucie dystansu. On potrafi zrobić mały kroczek taki jak trzeba, obronić się i trafić przeciwnika. To też jest no, wielka sztuka, tak?
W najbliższym czasie moim marzeniem jest zdobycie medalu Mistrzostw Europy, najlepiej złotego, a później to zobaczymy.
Tak.
Tak, i przejście do ataku.